Witajcie, jestem w takim ciekawym miejscu, tylko nie widać, bo jest ciemno. <laughs> Na ten temat będę mówił właśnie odnośnie ciemności i światłości, ale pokażę Wam właśnie, jak to wygląda lepiej, bo jak ja byłem na kamerze, no to tak to wyglądało, nie? A tutaj patrzcie, jaka ładna woda. Mogę tam podejść, ale mamy jeszcze jedną jaskinię. Także pójdziemy sobie dalej. Pięknie ta woda wygląda. Wow, pięknie. I tutaj u góry. Ogólnie powiem Wam, że plus jest taki na ten moment, że nie ma turystów. No i mogę tutaj filmik nagrać, nie? Na spokojnie. Powiem Wam taką ciekawostkę odnośnie, ogólnie tu echo słychać, Wy tego nie słyszycie, ale ja tutaj słyszę echo. Powiem Wam taką ciekawostkę odnośnie czwartego chyba wersetu z Ewangelii według świętego Jana. Tam jest napisane: a światłość w ciemności świeci, lecz ciemność jej nie ogarnęła. I wiecie, jak jest w oryginale napisane? Tam jest użyte słowo katalaweno w innej formie, ok? Ale chodzi o to, co ono oznacza, to słowo. I do dziś to słowo w nowogreckim języku nadal jest używane, nie? Powiedzmy, jakiś Grek do was coś mówi, możecie powiedzieć ven katalaweno, nie? Co oznacza nie rozumiem. Czyli to słowo to oznacza rozumiem, tak? Katalaweno. Więc tam, gdzie jest napisane, a światłość w ciemności świeci, lecz ciemność jej nie ogarnęła, to oznacza, że ciemność jej nie rozumiała.
Czemu ma to sens, kiedy przetłumaczymy sobie słówko na pojmowała, rozumiała i inne synonimy możemy użyć? Ponieważ światłość nie ogarnia ciemności i ciemność nie ogarnia światła. Człowiek dobry nie pojmuje tego, co złe, a zły nie pojmuje tego, co dobre. Człowiek cielesny nie pojmuje tego, co duchowe, a człowiek duchowy nie pojmuje tego, co cielesne. Tak? Więc nie mówię, że jeżeli chodzi ogólnie o Biblię, no to należy wszystko pojmować z języka greckiego, bo nie zawsze tak jest. Czasami wystarczy werset do wersetu porównać i to wystarczy, aby mieć głębsze pojmowanie tego wszystkiego. Ale akurat w tej sytuacji jest to na tyle ciekawe, że inne przekłady biblijne no mówią inaczej, nie? Ciemność jej nie ogarnęła, ciemność jej nie przemogła, Biblia Warszawska mówi. No to co to oznacza? Tak jakby ciemność nie mogła być ponad światłem i istotnie nie może, ale to słówko, które tam występuje, to tego akurat nie oznacza, nie? To oznacza, że dosłownie, tak naprawdę dosłownie, że ciemność światła nie rozumiała, nie pojmowała, ok? To konkretnie to oznacza, więc jeżeli w ten sposób do tego podchodzimy, to mamy głębokie rozumienie tego wersetu, że ludzie źli, ludzie cieleśni, ludzie niezbawieni nie pojmują tego, co jest dobre, duchowe i tak dalej, tak? No dlatego mamy świadectwa z Biblii, z rzeczy duchowych, czy ogólnie właśnie z wiary w Pana Boga i tak dalej, i tak dalej, nie? Bo ludzie jak chodzą w ciemności, to tego nie pojmują. Jak Bóg stworzył świat, to oddzielił światłość od ciemności, tak? No i to się interpretuje, że oddzielił dobro od zła, chociaż na początku tak czy owak to, co stworzył Bóg, wszystko, co stworzył Bóg, było dobre, ok? Ale na koniec dnia też można to tak pojmować, nie? Bo patrząc na Nowy Testament, a nawet na Stary Testament, też widzimy, że jak pojawiała się jakaś ciemność, nie? No to było kompatybilne ze złem, jaki się pojawiał. Często gęsto pojawiało, nie? Często gęsto. A światłość była kompatybilna z tym, co jest dobre. Pan Jezus został nazwany światłością świata, ok?
A jak go pojmali, to mówił, w tej chwili jest wasza godzina i moc ciemności. Kojarzycie ten werset, nie? Więc ciemność jest kojarzona z tym, co złe. No dobrze, myślę, że to by było na tyle. Pamiętajcie, że my jesteśmy też światłością świata. Tak, tutaj mamy światłość. Także też nie powinniśmy o tym zapominać. O ile oczywiście jesteśmy, że tak powiem, podłączeni <laughs> do Pana Jezusa, że wierzymy w Niego, tak, przez wiarę. Jesteśmy do Niego podpięci, można powiedzieć, nie? To wtedy jesteśmy światłością świata. Natomiast jak ktoś żyje w ciemności, ten nie pojmuje tego, co światłe, tak? Wybaczcie, że nie mówię jakoś głośno, ale naprawdę tu jest takie echo, że nie chcę jakoś podnosić mojego głosu, nie? No dobrze, to by było na tyle. Pokażę wam jeszcze raz, jak to ładnie tutaj wygląda właśnie. Ogólnie mamy chyba 6 albo 7 luty w tej chwili, więc dlatego mogę tutaj, ale piękny kolor wody, dlatego tutaj mogę spokojnie nagrywać. Ogólnie się zastanawiałem, czy tutaj będzie się można wykąpać, jak będzie ciepło, ale jak widać właśnie mowa o świetle, światło tutaj aż tak nie dochodzi, więc ta woda aż tak ciepła nie będzie. Ok, tutaj, bo to jest ogólnie grota. No dobrze, wracam do domu, trzymajcie się z Panem Bogiem. Cześć.